Cześć, siemano, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, jak to się stało i jak to było przez 5 lat z tym. No i właśnie, jak to było? 5 prawie lat z dreadami, mojej przygodzie z tymi włosami, o tym, jak zmieniła się moja fryzura, jak po tych 5 latach mają się moje włosy, moje za i przeciw, jeżeli chodzi o dredy. O tym wszystkim dowiecie się w tym filmie, bo pisałem na Instagramie, że chciałem taki film dla Was zrobić i w sumie spotkało się to z dość dużym pozytywnym odzewem, także dzisiaj na spontanie taki film dla Was nagrywam. Oczywiście sobie tam plus minus przemyślałem całą tą podróż dreadową, ale zanim jeszcze przejdziemy tu do konkretów związanych z dreadami, to zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama. Znajdziecie go oczywiście tutaj. No i tam możemy być w lepszym kontakcie cały czas. Przejdźmy teraz do tego, co jest clue tego filmu, czyli do dreadów. W ogóle, by the way, oldschoolowy kadr tutaj właśnie chciałem, żebyście mogli sobie porównać, jak to wyglądało 5 lat temu prawie, bo dokładnie dredy zrobiłem, tak, w 2017 w sierpniu zrobiłem dredy na Ostróda Reggae Festival. Jeżeli chcielibyście zobaczyć film z tego, jak je robiłem i tak dalej, no to oczywiście link do filmu znajdziecie też po tej stronie, tutaj w odnośniku, i tam opowiadam o całej tej przygodzie związanej z zrobieniem dreadów. Dredy zawsze chciałem mieć, zresztą jeżeli wiecie, jeżeli oglądaliście, to wiecie, to jest była moja wymarzona fryzura i możliwe, że jeszcze w ogóle kiedyś te dredy sobie z powrotem przyczepię do swojej głowy. Są te dredy w formie warkoczy tutaj. Trzymam je w ogóle w ziploku. No i co? Moje przemyślenia, jeżeli chodzi o dredy. Może zacznijmy od tego, dlaczego ściąłem dredy, bo to jest chyba najczęstsze pytanie, które się pojawia, jeżeli chodzi o moją byłą fryzurę. To muszę Wam powiedzieć, że jest kilka powodów. Chciałem coś zmienić, to chyba jest po prostu pierwszy powód. Dużo w życiu się zmieniło, ja się w ogóle zmieniłem. No zresztą na przestrzeni 5 lat to myślę, że każdy z nas potrafi się bardzo mocno zmienić, szczególnie jeżeli jest się młodymi ludźmi, bo im się jest starszym, to na przestrzeni lat się człowiek już mniej zmienia. Chciałem już innej fryzury, ale też dlaczego zmieniłem te dredy? Dużo ludzi postrzegało mnie, czy w ogóle postrzega, myślę, przy posiadaniu takiej fryzury właśnie jak dredy, przez schemat tego, jaką masz fryzurę. I jakby nie zwracałem uwagi na inne rzeczy, od razu gdzieś tam cię szufladkują, bo umówmy się, ludzie szufladkują ludzi. I chyba nie jest to nic złego, po prostu pomaga nam to funkcjonować w dzisiejszym społeczeństwie. Chciałem po prostu też, żeby też więcej osób zwracało uwagę na outfit, bo taka fryzura, jaką mam teraz, czyli na rekruta, tak zwany buzz cut, sprawia, że tak naprawdę, no czyli no fajna jest ta fryzura, bardzo ją lubię i myślę, że długo przy niej zostanę, ale przez to więcej osób zwraca uwagę na to, co mam na sobie bardziej niż po prostu patrzy na to, o, gościu w dreadach, nie? Jakby dla 90% osób byłem gościem w dreadach, jeżeli nie wiedzieli, że jestem powiedzmy tam Cezar Lit, nie? Także to jest jeden z takich przyczyn. No druga, to tak jak mówiłem, chciałem coś zmienić. No trzecia też przyczyna jest związana już po prostu z samą skórą głowy, z samymi włosami. To jest pewnie to, co dużo, duża ilość z Was może tutaj obchodzić, to to, że po prostu przez te 5 lat te dredy, czy po prostu moje włosy, no zostały trochę zniszczone przez te dredy, no bo wiecie, tutaj Nie chcę, teraz tego nie zważyłem, ale zważę to zaraz po tym filmie i wyświetlę Wam, tyle ważą te dredy, więc dość dużo. I przez te 5 lat, dokładnie 4,5 tak naprawdę ciągnięcia za te cebulki i te wszystkie poprawki i tak dalej, no to bez dwóch zdań osłabia te dredy i moje włosy są na pewno dużo słabsze. Zanim przejdziemy do tego jeszcze, jak wyglądają moje włosy before and after, to jeszcze warto powiedzieć, że ten włos, który jest tutaj, czyli te dredy, to jest około 4,5 plus 2,5, około 7 lat włosów. Ja Wam tutaj jeszcze pokażę filmik czy zdjęcie, zobaczymy, co znajdę, jak wyglądały moje włosy na krótko przed zdredowaniem ich. Moja fryzura na początku zaczyna się po prostu od jakichś tam takich normalnych włosów, gdzieś tam, żeby postawić je do góry, jakąś grzywkę zrobić z tego, a potem stwierdziłem, że już jest tam na tyle duży, że można zrobić samuraja, bo wtedy był modny i no, jak już ten samuraj był dość długi, to zdecydowałem się na dredy. No i wiecie, 7 lat zapuszczania włosów, potem 4,5 roku dreadów w tym, no to potrafi zniszczyć fryzurę, a najbardziej chyba niszczą te poprawki. Jeżeli chodzi o jakieś tam niemycie głowy, to myślę, że to raczej nie niszczy samych włosów, ale te poprawki potrafią mocno zniszczyć. I tak jak widzieliście już na pewno na filmie, jeżeli nie wiedzieliście, to zachęcam tutaj do sprawdzenia lookbooku sesji Overdyed. No oczywiście też nie będę mówił, bo to przypomniałem się o lookbooku, nie będę też mówił o jakichś tam powiedzmy mentalnych zmianach, które gdzieś tam we mnie zaszły, to zostawię dla siebie. Myślę, że one też są tutaj bezpośrednio powiązane z tym ścięciem dreadów, no zresztą to po prostu zmiana siebie w jakimś tam stopniu. To możecie zobaczyć, jak tutaj sobie obcinam te włosy i no powiem Wam szczerze, że wyglądało to tragicznie, nie? Wyglądało to tragicznie. Na początku jeszcze tego nie widziałem, no bo cały czas widzimy siebie tak, nie widzimy swojej głowy tutaj i w ogóle zrobiłem mojej dziewczynie taką niespodziankę, że przyszedłem do domu z ogolonymi włosami. Ona w ogóle o tym nie wiedziała, że będę je golił na tej sesji. I po prostu było tak, że stanęła Diana w domu i mówi: dlaczego to zrobiłeś? Udało mi się prawie to nagrać, ale trochę zjebałem. Był taki dobry prank. W ogóle napisałem kartkę i położyłem ją na wycieraczce razem z dreadami. W kartce było napisane 100 tysięcy złotych w nieoznakowanych banknotach tu i tu, jutro o tej o tej godzinie, albo go już nigdy więcej nie zobaczysz. I zamiast po prostu położyć tą kartkę na wycieraczce i odejść, to ja po prostu zapukałem tak w drzwi, a Diana była sama w domu i nie otworzyła, bo po prostu się przestraszyła. No i cały misterny plan pizdu.
I cały misterny plan też w pizdu.
Okej, dotarliśmy do połowy filmu, także zapraszam Cię serdecznie do kliknięcia suba pod tym filmem i kliknięcia dzwoneczka, żeby nie pominąć powiadomień, no bo filmy na tym kanale wpadają co każdy tydzień, najczęściej w niedzielę. Także lecimy dalej. Dobra, to tyle z historii mojego personalnego podejścia do tych włosów, a wracając tutaj do tego, sorry za psa, który szczeka cały czas, A wracając do tego, jak się moje włosy trzymały i trzymają po tym, no to moi drodzy, po obcięciu ich i przyjściu do domu, umyciu ich, pierwszy raz je zobaczyłem i tutaj widzicie mnie w piżamie i zobaczcie, jak to wygląda, po prostu tutaj jest tragedia, wyglądają te włosy jakiegoś w ogóle incela, który siedzi przed komputerem, tam tasuje się po prostu cały czas i ma w ogóle jakiś poziom testosteronu, nie wiadomo, coś ma na pewno zaburzone z gospodarką hormonalną, wygląda to strasznie, nie ma tych włosów tu w ogóle. No i minęło od tego mojego ścięcia tych włosów już prawie 2 tygodnie, 2 miesiące, bo jest marzec, teraz jak nagrywam 6, a jakoś ściąłem koło 12, więc tak wyglądały te włosy. I teraz tak, od kiedy ściąłem te włosy, no to trzeba było się troszeczkę nimi zająć. Oczywiście częstsze mycie jakimiś różnymi szamponami, są to zwykle jakieś szampony z jakimiś witaminami, jakieś takie odżywiające, no nie będę mówił jakie, bo nikt mi za to nie zapłacił, nie będę tutaj nic reklamował. Mam taką szczotkę do włosów i sobie tą szczotką tak delikatnie jeżdżę po głowie, żeby sobie pobudzić trochę krążenie, żeby gdzieś tam ta skóra właśnie się regenerowała i oczywiście też złusza to na skórek. Na początku, jak w ogóle ściąłem dredy, to tu po prostu leciał łupież szatana się sypał mnie z głowy.
I sypie się łupież szatana.
I co jeszcze robię? Smaruję tą głowę olejkami jakimiś, tak 3 razy w tygodniu i staram się codziennie robić wcierkę. Taką właśnie wcierkę regeneracyjną. I tak jak widzieliście tamto zdjęcie, jak te włosy wyglądały bezpośrednio po, to teraz sobie zobaczcie, jak te włosy już wyglądają teraz. Oczywiście dalej nie jest ok. Tutaj gdzieś w pojedynczych miejscach na pewno jesteście w stanie zobaczyć takie gęstsze zaludnienia włosowe, zagęszczenia. To wynika po prostu z tego, że tam, gdzie miałem te jakieś tam włosy, to na przykład one były przyczepione przy tym miejscu i na przykład się dobrze miejsce trzymało i to był powiedzmy sam środek dreada i tam te włosy w dobrym stanie się zatrzymały. A w innych miejscach, no niestety na łączeniach, tam gdzie po prostu było to końcówka jakiejś tam granicy dreadowej, tego jednego dreada, no to jest troszeczkę gorzej. I teraz tak, czy te włosy będą kiedyś wyglądały tak w 100% normalnie? Nie wiem. Mogą wyglądać naprawdę bardzo dobrze. Mogą wyglądać już nawet nie lepiej niż to, co jest. Zobaczymy. Aczkolwiek mój fryzjer Łukasz mówi, że będzie ok, żebym dał rok, żeby one się odregenerowały, no bo w sumie 5 lat były tam dojeżdżane, no to wzrok można im dać, żeby się zregenerowały. Ale ja już naprawdę jestem dość zadowolony. Zresztą problem jest też taki, że zawsze miałem rzadkie włosy, więc jakiś tam super gęstych mieć nie będę. Teraz tutaj moglibyście zadać pytanie, czy zrobiłbym to jeszcze raz, czy warto było robić te dredy? Myślę, że tak, że zrobiłbym je jeszcze raz. Na tamten moment bardzo ich chciałem, one bardzo do mnie pasowały. To było moje marzenie, żeby mieć dredy i czułem się w nich wspaniale, czułem się zajebiście. Przez długi czas czułem się po prostu tak, że te dredy były czymś, no mega, po prostu jak wchodziłem na ulicę, ludzie patrzyli na moje włosy i tak dalej, to się czułem przez to super. Może już na koniec nie do końca się z nimi już utożsamiałem, bo po prostu Chciałem już nie być właśnie przez nie postrzegany. Może mi się to znudziło. Ciężko powiedzieć. To dużo na to miało czynników wpływ. Także co? Myślę, że to było niezłe podsumowanie podróży dreadowej. Zobaczmy, jak tutaj z czasem. Cezar, nieźle. To naprawdę niezły wynik jak na Ciebie. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to zapraszam oczywiście w komentarzach poniżej do ich zadawania. Ja na pewno jeszcze taki film za jakiś czas zrobię, żeby pokazać Wam, jak te włosy wyglądają po tym czasie. Myślę, że po roku od ich ścięcia będzie można to powtórzyć ten film, powiedzieć, jak tutaj ta regeneracja przeszła. Jeżeli ktoś właśnie sobie ściął i regeneruje głowę po dredach, to niech da znać. A jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to też niech oczywiście zadaje. No i co? Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. No i zapraszam do następnych filmów. Za tydzień odcinek podcastu Klasa i Styl na mieście z Iwo i z gościem, gościnią. Będzie świetny odcinek, myślę, że chyba najbardziej merytoryczny. No i chyba to będzie najlepszy odcinek podcastu modowego w Polsce. Myślę, że. A jak nawet nie będzie, to będzie bardzo blisko. Dzięki, moi drodzy, trzymajcie się, do zobaczenia. Keep it fucking lit. Wow, powiedziałem fucking w ogóle dzisiaj.